Mmm, pycha.
Sami, co tam masz? Też chcę. Gdzie to jest? Wkładałam tutaj. Jest! Za chwilę zjem smaczną oponkę. La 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 la. O, skarpeta? Fu!
<laughs>
Wyprałeś ją chociaż? Cześć wam! Dzisiaj zrobimy super ekstra automat na oponki.
Co? Oponki? Uwielbiam oponki!
<laughs> Pamiętacie, jak robiliśmy poprzednie automaty? Ten będzie bardzo podobny.
Gotów! Mam wszystko! Od czego zaczynamy?
Od pojemniczka na pieniądze.
Zaraz, co? Mamy płacić za oponki? Nie zgadzałem się na to.
Jak w prawdziwym sklepie. Będzie dużo części. Pomożesz mi?
Skoro tak, pewnie. Uwielbiam pracować z tekturą. Tylko nie odchodźcie, okej? Zaraz wracam.
Złóżmy to wszystko razem. Róbcie to, co ja. Dociśnijcie razem części, które sklejacie. O tak. Pierwsza część gotowa, ale będzie ich więcej. W naszym automacie będzie sporo mniejszych.
Łatwizna! Masz coś trudniejszego do zrobienia?
Dobrze, majstrze. Za chwilę wymyślę coś ciekawego.
Daj mi coś naprawdę trudnego. W końcu znam się na tym.
Też mi nowość. Powiedz nam coś ciekawszego.
<clears throat> Chwilkę. Fakt numer jeden. W największym na świecie pojemniku zmieściło się dwa tysiące siedemset oponek.
Wow, ciekawe ile czasu zajęło włożenie ich wszystkich do środka.
Mnie ciekawi, ile czasu zajęło zjedzenie ich wszystkich.
Nie zjadłabym nawet pięciu. Bleh. Czy wy też lubicie oponki? Napiszcie w komentarzach, z jakim nadzieniem.
<laughs> Sue, co teraz robisz?
Pojemnik, do którego będą wpadały pieniądze przez wlocik. Sami podałbyś mi większy spinacz?
Oczywiście, tylko go znajdę. A, matko, a co jeśli mnie ugryzie?
Nic się nie martw. Już wzięłam. Czujesz się lepiej?
Sam już nie wiem. Poczułbym się lepiej, gdyby ktoś dał mi oponkę.
Sami, rozboli cię brzuch od tylu słodyczy. Może lepiej zjedz owoce. Też są słodkie. Ale mają w sobie witaminy.
Dobra, no to zjem jabłko. Widziałem jedno w kuchni.
To jest część pojemnika na monety. Użyłam ściętych wykałaczek i połówek wykałaczek do zabezpieczenia mechanizmu.
Mmm, delicje.
Nie lepsze od oponek?
Tak, ale muszę jeść oponki przynajmniej raz w roku.
Serio? A co to za dzień?
No coś ty, Sue, to Narodowy Dzień Jedzenia Oponek.
Naprawdę? A wy słyszeliście o tym święcie? Sam daję dzisiaj czadu.
No ba!
Teraz składamy dolną część naszego automatu.
<laughs> Złożyłem, jak zjeżdżalnia.
Faktycznie, oponki będą zjeżdżać w dół.
Prosto do mojej paszczy. <laughs>
Mam nadzieję, że coś mi zostawisz. Teraz będziemy składać boki. Sami przyniósłbyś mi ściankę?
Wszystkie są takie same. Ledwo ją znalazłem.
Ale z ciebie maruda, Sami. Ale dobrą przyniosłeś. Jedna ściana jest gotowa i nieźle wygląda.
Patrz, Sue, zrobiłem też tę część.
Dobra robota. Razem z Samem napisaliśmy wymiary na częściach. Róbcie wszystko tak jak my. Teraz przykleimy tę ściankę. Z jednej strony będzie bok pojemnika na monety, a z drugiej strony oponki czekające na podanie. Sami powiedz, co teraz będziemy robić?
Co teraz powinniśmy zrobić? A, właśnie! Teraz postawimy inną ściankę tuż obok przegródki.
Zgadza się. Powtarzamy kroki. Pamiętacie? Najpierw nakładamy klej, a potem kładziemy ściankę. O tutaj. Gotowe! Tutaj będą nasze oponki, a tu będą wpadały monety. Czas postawić boki, żeby pojemnik stał prosto. Dzięki nim nie będzie się ruszał na boki. <laughs> Co ty robisz Sam?
Żeby szybciej wyschło. Myślisz, że pomoże?
Za chwilę się przekonamy. Spróbuję nim poruszać. Świetna robota, Sami.
Ekstra! Będziemy mieli najlepszy automat na oponki ever! Tadadidam, dam, dadam!
Przykleiliśmy już dwie połówki i tę część.
Jeszcze tak nie harowałem dla oponek.
Brawo, Sami! Wszystko wyciąłeś!
Za bardzo lubię słodycze i teraz za to cierpię.
Wiem, no już. Wiem, że lubisz ze mną pracować. Swoją drogą wiesz już, jak ozdobimy nasz automat?
Niech mnie cheddar! Prawie zapomniałem! A, tu jesteście złociutkie. Zaraz wracam!
Sam jest dobry w ozdabianiu. Zgodzicie się? Wkrótce będzie tu mnóstwo pyszniutkich oponek. A jakie oponki wy lubicie, co? Piszcie w komentarzach. Tada! Chyba fajnie wygląda. Ciekawe, jak Samowi idzie.
Sami skończył, le voilà!
<laughs> Sami! Prawdziwy poeta z ciebie. Przyklejmy te oponki tak, żeby wszyscy widzieli. Raz, dwa, trzy. Oto nasze ścianki. Będą naszymi bokami. Ładne.
Podobają mi się, Sue.
Świetnie nam idzie. A co ty masz na sobie, Sami?
Ale co? Trochę się pobrudziłem przy cięciu, krojeniu oponek.
To cukier puder. Przyłapałam cię na gorącym uczynku, pasi brzuchu.
Ale był taki samotny i pewnie się bał i było mu smutno, więc go zjadłem.
Nie szukaj wymówek. Znam te twoje sztuczki. W sumie jedna oponka ci nie zaszkodzi. A skoro już zjadłeś, to może pomożesz mi przy pracy?
Ui, pędzę na ratunek! Co mam zrobić?
Będę kończyć miejsce na oponki, a potem wspólnie dokończymy resztę.
Gotowe! Przygotujcie się na ostatnią część. Jedziemy!
Wkrótce zjemy tłuste ciasta. Ta, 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 ta.
Tłuste ciasta? Gdzie to słyszałeś?
Jak to, nie wiesz? Tak Duńczycy nazywali oponki w dziewiętnastym wieku.
Dużo wiesz o historii oponek. Nasz Samuś jest bardzo mądry, prawda? Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej takich rzeczy, polubcie ten filmik. Pokażę wam tajną część naszego mechanizmu. Nasz automat nie przyjmuje małych monet. Ale ta jest dobra i dostaniemy oponkę. Fajnie, prawda?
Rety kotlety, jesteś genialna, Sue!
Dzięki, Sami. Właśnie, musimy kupić trzy oponki.
Mogę zjeść więcej? Mogę!
Samuś, to do automatu. Musimy coś do niego włożyć.
No tak, pójdę po nie. Zaraz wracam.
Tylko trzy, Sami, nie więcej. Mam nadzieję, że nie kupi całego sklepu. Teraz ostrożnie przyklejamy. I ściana zewnętrzna. Jeszcze chwilę. Super, gotowe.
Przyniosłem. Wow, już skończyłaś? Super!
Tak, automat gotowy. Co o nim myślicie?
Nie zapomniałaś o czymś?
Racja, co ja bym bez ciebie zrobiła?
Na pewno przydadzą się dekoracje. Sue, magiczne przejście!
I proszę. To co, przetestujemy automat? Sam załaduj oponki.
Gotowe!
Mmm, pycha. Mm.
Sue, mogę jeszcze gryza? Mogę!
Pewnie, proszę. Ten też jest dobry. Próbowałam.
Bardzo śmieszne, wiesz?
Czas się pożegnać. Jeśli podobał wam się nasz filmik, subskrybujcie kanał i kliknijcie kciuka.
Na razie, komentujcie i napiszcie Sue, żeby się podzieliła.
Jest jeszcze oponka z nadzieniem truskawkowym, nie martwcie się. Pa, pa i do następnego!